Siemaneczko, ja jestem Jakubek i dzisiaj gramy z Karolem w, maj- w Blonsy. Yy, nie wiem czemu, ale live się sam wyłączył, no i nie jest nagrana niestety początek. Nie jest nagrany. No i mamy już takie coś na razie, takie gówno, jak można zobaczyć. Może aż takie gówno to nie. Ale coś tu nam nie wychodzi. Coś tu nam nie wychodzi.
O Jezu, co się dzieje?
Coś nam nie wychodzi. Daj mi kasę. Money, money, daj mi money. Dzięki. Hop. Money, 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 money. Teraz to ma kamo wykrywanie.
Ej, w co mam e, ten zwiększoną produkcję dawać?
Zwiększono, zwiększono produkcja. Y, idź w górne drzewko jak farma.
Górne, tak?
No. Uuu, daj mi jeszcze kasy.
Teraz to już nie mam.
Ja pierdolę. Nic nie było, widzowie.
Dobra.
Dobra, tysiąc kasy. Nie mogę trafić. Widzicie, widzowie, co tutaj się dzieje? Nie można trafić. Dobra, nie, to było zbyt głupie. Yy. Dobra, zrobię. Zrobię to. Mortar. Mortar w, w górne mogę. W górne. Fu! Co ja mówię? Powalony jestem. Widzowie. Weźcie mi pomóżcie. Powalony się zaczynam robić.
Ej, dawaj szybko ten.
Kasę?
No.
Czekaj.
Teraz plantacja bananów czy małpi bank?
Plantację!
Okej.
Bank, no to normalnie gówno nad gównami. To generuje tak mało kasy, chłopie. Jak już, no to piąty tier. Piąty tier jest, jeszcze jest git. Statek artyleryjski.
Mam nadzieję, że, sta- że ten statek to nie będzie największe gówno, które mogłem postawić. Weź postaw snajpera.
Gdzie?
Tam po prawej stronie jak masz mur. Jak masz mur, to tam po prawej stronie. Obok muru.
Nie rozumiem.
Jezu. Na live ci pokażę, bo kurde. Udostępnij ekran. sześć. Tutaj.
Czekaj.
Tutaj tak, żeby nie ten, żeby, wi żeby widział. O, dobrze. Brawo. Brawo ty. W końcu żeś, w końcu żeś to zrobił. O, chłopie, panie święty. Dobra, my to przegrywamy. Może jeszcze...
Nie przegramy.
Daj mi szybko ten, daj mi szybko kasę. Dzięki.
Dobrze.
Jezu, nekromanta. Muszę nekromantę kupić. Nekromanta może nas uratować w tej chwili. Nekromanta. Nekromanta. No Jezu, no. Jesteśmy uratowani chyba. Chyba. Chyba.
No nie, no nie, nie damy sobie rady.
Gdybyś ulepszył tego snajpera pod dolne od razu, to ja bym był szczęśliwy. Patrz, jak przegrywamy. Patrz, jak przegrywamy. Może jeszcze, na, może jeszcze coś zrobi. Nie, bo byśmy musieli postawić, chłopie, tyle bomb shooterów. Plus jeszcze dwóch snajperów byśmy musieli postawić. Bomb shootery i snajpery.
Może chociaż jedno się uda.
Patrz, no tylko jedna dziura.
Ale fajnie by... Ja, ja pierwszą dziurę dopiero zrobiłem. A wiesz co?
Co?
Porobię rundę dla ciebie.
Co?
Dla ciebie dam rundę.
Kooperacja. Albo nie, nie kooperacja.
Hmm. Dać za dwieście czy czterysta.
Zagramy sobie tą mapę.
Okej.
Ale co? Okej.
I ty znowu się farmami zajmujesz? Dobra, gówno gó... Ja, ale ja głupi jestem. Home. Jeszcze raz. Aha, to fajnie, wywaliło, wywaliło go. To bardzo fajnie. Dobrze, to na razie... Na razie nie będzie po prostu ten. Na razie zatrzymam. Na razie zatrzymam live'a, no i odpalę live'a jaką.